Siema, tej strony Wiktor i dzisiaj pokażę wam, jak odpalić starego CS-a. Jak ktoś nie wiedział, mogę sobie pograć, nie wiem, starego CS-a, jeszcze nie było skinów, to idziecie na Steama. Jak macie zainstalowanego CS-a, <clears throat> wklikacie w ustawienia, zarasaj, właściwości, pliki lokalne, przeglądaj. Potem nam się otwiera taki folder, ale musicie najpierw zrobić tak. Prawym nacisnąć, właściwości, beta i tutaj nasz starsza, Temo Pfeiffer. A jak wam się to popiesze, wchodzicie w plik, czy w aplikację w CS-a, tylko na folderach, to macie Hidden Path starego CS-a. Możecie sobie zagrać. Pokażę wam nawet. Klikanie się pytami tego można. No i tutaj się boty dam wam. Można tu grać kolegami nawet. To może jak będę miał czasami live'a, to może będziemy czasami się pobierać tego CS-a i będziemy zasuwać. To jest najstarszy CSGO w CS, jaki jest prawie. To było idziemy, nie wiem. Normalnie działa. Ale musi ustawiać
At our start point.
Lepiej ci, bo to wszystko stare jest.
Let us go.
Może tutaj się tam kamera.
Ah, I need help here.
Mi się to jeszcze bo mi się już ten też krzepszy. Nie wiem, tam. Się ma tam 2000.
Only two men left.
Terrorists win. Tak się poradzi, tak się.